Rabini żydowscy na zaproszenie służb państwa polskiego z różdżkami uwijali się po tej mogile. Szachraj Szudrich do kryminału! Zatrzymać Szachraja! Szachraj Szudrich ucieka! Zawiadamiam pana o zbrodni, która miała tutaj miejsce. W ziemi są szczątki ofiar.
Chodzi o symbol Unii Europejskiej. Ciekawe połączenie. U nas się lansuje, żeby oddzielić państwo od religii.
Wiemy, że państwo polskie pada ofiarą oskarżeń i roszczeń, dla których fałszywą podstawą jest ta fałszywa historia. I dlatego też wznowienie ekshumacji w Jedwabnem jest kwestią polskiej racji stanu, polskiego bezpieczeństwa narodowego i polskiego interesu.
Dlaczego zdecydowaliście się na taką obecność, że macie tu teraz swoją działkę, swoje miejsce?
No, <laughs> panie redaktorze, bo wcześniej tak to wyglądało, że to jest... Yy, Nur für Juden, parking, który rok do roku zajmowali oficjele, asysta Szachraja Szudricha i jego wspólników, służby obcego państwa. Zresztą zdaje się, że i dzisiaj mamy tutaj takich, powiedzmy, charakterystycznych z wyglądu cywilów.
Hello. Hello. Jaka prawda czai się pod Jedwabnym? Jestem właśnie na obchodach rzezi w Jedwabnem, najprawdopodobniej przeprowadzonej przez Niemców, ale jest spora sugestia międzynarodowa, że przez Polaków. Posłucham i będę dzisiaj dla Państwa relacjonował, co się tutaj dzieje. Czy prawda zostanie ujawniona teraz? Chyba jeszcze trochę za wcześnie, ale może jakieś nowe ciekawe fakty będę informował na bieżąco.
Jesteśmy w trakcie pracy, w trakcie drogi, ale to, co Państwo widzicie, to jest Państwa dzieło. Już wczoraj był potężny atak na nas, gdzie powiedziano, że to jest hańba. Pan rabin Szudrich powiedział, że to jest hańba. Gazeta Wyborcza poświęciła nam oczywiście artykuł, mówiąc, że to jest skandal nad skandalem, skandal międzynarodowy. Nie wiem, co jest skandalem. My pokazujemy prawdę. Nie byliśmy narodem nazistów, tylko narodem bohaterów, narodem ofiar, a nie narodem katów. Państwo to doskonale wiecie, ale wierzę, że dzięki temu spotkaniu, które jest początkiem, z czasem dowiedzą się o tym ludzie także daleko, daleko poza granicami naszego kraju. Ale będzie dzisiaj bardzo dużo czasu, by o tym mówić. Wspaniali prelegenci, Małgorzata Grupa, która robiła pierwszą ekshumację w dwa tysiące pierwszym roku, nie mówiła o tym za dużo, dlatego że mówiła, chciałabym o tym zapomnieć, o tej traumie.
Szereg monumentalnych upamiętnień historii prawdziwej, monumentalnych co do wagi. Nie będzie łatwo jakiejkolwiek policji czy służbom zaatakować ten pomnik historii zainicjowany przez pana redaktora Wojciecha Sumlińskiego. Pan redaktor Tomasz Sommer, doktor historii, współautor wraz z panem profesorem Markiem Janem Chodakiewiczem, dał już parę lat temu monumentalne dzieło Jedwabne Historia Prawdziwa w dwóch tomach. Dokumenty Także dokumenty tej niesławnej pseudoekshumacji sprzed ćwierć wieku. Mówię pseudoekshumacji, bo tutaj rabini żydowscy na zaproszenie służb państwa polskiego z różdżkami uwijali się, tak, po tej mogile przejściowo odkrytej, odsłoniętej. To była groteska, to było szydzenie z ofiar. Na to zwróćmy uwagę, że kto domaga się utrzymywania kłamstwa dla celów politycznych, propagandowych, ten wtórnie niejako uderza w ofiary. Kto domaga się, żeby kłamstwo na wieki było tutaj zacementowane, ugruntowane i żeby do końca świata żydowskie kłamstwa służyły jako pałka do okładania Polaków i okłamywania świata co do naszej historii. Kto się tego domaga, ten ubliża pamięci ofiar, które w tej ziemi spoczywają. To my, Polacy, polscy patrioci, jesteśmy tutaj nie tylko po stronie prawdy historycznej, co dla kogoś może być abstrakcją, ale to my jesteśmy prawdziwymi, oddanymi żałobnikami. Bo żeby żałoba mogła być dokończona, no to musi być szereg ważnych obowiązków dopełnionych, a prawda o zbrodni musi być wyświetlona. Tam, gdybyście Państwo odwrócili kamery, zobaczycie napis akurat w zagranicznym języku Enough of Jewish Lies. Z drugiej strony w wersji pol- polskiej dość żydowskich kłamstw, krótka informacja. Tam, w tamtą stronę znajdziecie Państwo właśnie to miejsce pamięci z głazami opatrzonymi szerszym komentarzem historycznym. Tak to powinno wyglądać. A celebracje żydowskich propagandystów, którzy za cel i punkt honoru obrali sobie szerzenie insynuacji i kłamstw wymierzonych w Polskę i Polaków, te celebracje powinny się zakończyć. No, Szachraj Szutrich powinien być persona non grata na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. To jest człowiek, który nic innego tu nie robi, tylko podżega do pogardy i nienawiści wobec Polaków. To jest człowiek, który nic innego tutaj nie robi, tylko jątrzy i buduje permanentny, nieustanny konflikt polsko-żydowski. A my nie chcemy takiego konfliktu. My chcemy stanąć w prawdzie, szanowni państwo. I właśnie, żeby to było możliwe, potrzebujemy wszyscy I Polacy, i Żydzi. I po prostu wszyscy rozsądni, poczciwi ludzie na całym świecie. Potrzebujemy wznowienia ekshumacji w Jedwabnem. Tak jak szerokie kręgi zatoczyło kłamstwo na temat Jedwabnego za sprawą fałszerza historii Jana Tomasza Grossa i jego kontynuatorów i promotorów Jana Grabowskiego, Engelking Boni, dziś szefowej Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej. No, tak samo szeroko y, powinny być rozpropagowane fakty. Fakty. I te fakty już są. To jest właśnie książka Chodakiewicza i Sommera, Jedwabne historia prawdziwa. To są publikacje pana redaktora Wojciecha Sumlińskiego. I chwała Bogu jeszcze całkiem sporej, liczniejszej grupy historyków i publicystów. Pani Ewa Kurek ma swoje zasługi też w tej dziedzinie, pani doktor. No, ale, ale szanowni państwo, jak widać, potrzebna jest wola polityczna, której do tej pory brakowało rządzącym Polakami. Po kolei przybywali tutaj, jak do Mekki, tak? Mekki kłamstwa, do tego przybytku fałszerstwa, celebracji fałszerstwa. Przyby-, przybywali kolejni prezydenci Rzeczpospolitej Polskiej, przybywali też i goście z zagranicy, przybywali ministrowie, szefowie urzędów centralnych, regionalnych. Tutaj rok do roku celebruje się kłamstwo i fałszerstwo. I tego nie powinni Polacy spokojnie znosić, ponieważ za chwilę ktoś wystąpi z pretensjami do nas, że na polskiej ziemi jest celebrowane kłamstwo i fałszerstwo. A zatem Polacy są, ktoś tak kiedyś powie, może niedługo, Polacy są odpowiedzialni za fałszowanie historii. Czy w Auschwitz-Birkenau pod władzą Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej, czy w ośrodku Polin w Warszawie, czy wreszcie tutaj w Jedwabnem.
Dziękuję.
Wznowić ekshumację w Jedwabnem.
Obowiązkowo. Hello. Hello. Uh, I just wanted to record what you were talking about.
Uh, oh, it was no, it was no secret.
Problem.
Nie, nie chodzi o odczytywanie imiona ofiar. To, to, czyli po prostu położyć. To nie będzie wiele słów. Dobrze. Ja pamiętam ciebie.
Przepraszam, e, chciałem zapytać o symbol. E, czy to jest symbol, chodzi o symbol Unii Europejskiej? Czy ma to inne znaczenie?
Na tych jarmułkach, tak, to Komisja Europejska miała taki w, e, w, no można powiedzieć, że to jest, że, że to jest gazeta.
Ale skąd to ciekawe połączenie, prawda? Bo u nas się lansuje, żeby oddzielić państwo od religii.
It's mañana, mañana. Hello, I'm Natania Remban.
Hello, Robert Tamioła. Nice to meet you. I'm here to uh, show on my channel what's going on here. I was just asking the gentleman why they combine Jarmułka and European Union logo, uh, because uh, as we hear all the time, there should be separation between religion and the state. Uh, so I was surprised. Unfortunately, I did not receive answer. Maybe you have your opinion.
No, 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 I do not have. <laughs> Really sorry.
Okay, of course.
Znajdź właściwy odpoczynek pod skrzydłami Twojej opatrzności, na poziomach świętości i czystości, świecących jak gwiazdy sklepienia niebieskiego. Dla dusz dziesiątków tysięcy Izraela, mężczyzn, kobiet, dzieci, którzy zostali zabici, wymordowani, zagazowani, spaleni, pochowani żywcem. Dla uświęcenia imienia Bożego wszyscy oni są święci i czyści, a pomiędzy nimi są uczeni i sprawiedliwi, potężni w Torze, jak cedry Libanu. Oby dawca miłosierdzia ukrył ich w cieniu swoich skrzydeł na wieki, oby związał ich dusze węzłem życia, oby znaleźli odpoczynek w ogrodzie Edenu. Haszem jest ich dziedzictwem, oby wspomniał ich męczeństwo, oby zasługa ich sprawiedliwości przemawiała za nami i za całym Izraelem. Ziemio, nie odkrywaj ich krwi, nie uciszaj ich krzyku i niech zawsze trwa przed Haszem pamięć o losie męczenników. Oby weszli w pokoju do miejsc swego odpoczynku.
Bo to jest ważny wykład. Małgorzata Grupa, z którą się zaprzyjaźniłem, mamy pana rabina, był dla mnie Małgosia. dwadzieścia lat milczała o tym, co tu się działo. Dokonywała pierwszej ekshumacji w Jedwabnem, jest profesorem Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Polsce, nawet archeologami.
Poseł do Parlamentu Europejskiego. Zawiadamiam pana o przestępstwie. Zawiadamiam pana o zbrodni, która miała tutaj miejsce. W ziemi są szczątki ofiar. I jak wiadomo, działają procedury policyjno-prokuratorskie. I ja pana wzywam i ponaglam do wszczęcia e, działania, które przystoi, jest przepisane ustawami i regulaminami policji, a po drugie zawiadamiam pana o przestępstwie e, polegającym na udaremnieniu ekshumacji i zaniechaniu e, przepisanych prawem procedur. Czyli, e, czyli mamy dwojakie przestępstwo. Raz zbrodnia, która musi być wyświetlona do spodu, a dwa e, kryminał związany z matactwem, szachrajstwem, fałszowaniem historii. Mam dla pana dobrą wiadomość, że wprawdzie Herman Schaper i jego wspólnicy esesmani, wspólnicy tej zbrodni sprzed osiemdziesięciu czterech lat już są na tamtym świecie, ale tu ma pan szachraja Szudricha i innych jego wspólników, którzy, co jest faktem notorycznie znanym, opublikowanym, udokumentowanym, brali udział w tym szachrajstwie. Więc e, jeśli siły wasze są zbyt wątłe, to my postaramy się tutaj dokonać zatrzymania obywatelskiego szachraja Szudricha po to, żeby oddać go w ręce organów ścigania i wymiaru sprawiedliwości.
Nie jest to popełnione przestępstwo na gorącym uczynku, nie, nie zatrzyma go pan na gorącym.
No jak to nie? No jak to? Ma pan w tej chwili, ma pan w tej chwili fałszerza, który się swoim fałszerstwem chlubi i trąbi na cały świat swoje kłamstwa.
Panie pośle, yy, sporządzę z tego notatkę, na pewno panu wykonamy.
Czekam na to. Pan wezwie tutaj kogoś, kto ode mnie odbierze zawiadomienie o przestępstwie.
Dobrze.
Brawo. Świetnie. A my nie dopuśćmy do tego, żeby przestępcy opuścili miejsce swojego przestępstwa, bo Szachraj Szudrich tutaj się go dopuścił. Tak.
No i proszę Państwa, robi się, powiedzmy, lekko gorąco, mimo zimnej aury.
My jesteśmy przygotowani w samochodzie, ale nie będziemy przyjmować na stojąco przy tym.
To zapraszam. A tu jest parasol, wie pan, tu nie leje. Zapraszam.
My zapraszamy do samochodu.
A ja już nie raz tak zawiadamiam.
My zapraszamy.
Idzie nadchodzą, nadchodzą, tak. Puszczę pana posła. Tutaj będzie tędy, tędy, tędy.
Szachraj Szudrich do kryminału! Szachraj Szudrich do kryminału! Szachraj Szudrich! Szachraj ucieka! Szachraj ucieka! Zatrzymać Szachraja! Szachraj Szudrich ucieka! Mordercy! Mordercy! Szudrich ucieka! Panowie policjanci, zatrzymajcie Szachraja przestępcę! Szachraj Szudrich ucieka! Ochraniać przestępców, czy też podejmie działania na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Propaganda kłamstwa jedwabińskiego ma charakter nie tylko ludzkiej podłości, przemocy rytualnej, pedagogiki wstydu wobec Polaków, ale ma również charakter kryminalny, przestępczy. Prawo bowiem, i to nie tylko polskie, domaga się, by zbrodnie były wyświetlane. By zatem szczątki doczesne ofiar nie były byle jak pozostawiane w ziemi, ale by były wydobywane, poddawane badaniu, które umożliwia szczegółowe, nawet w najbardziej drastycznych szczegółach, ustalenie przebiegu zbrodni. To przecież ważne. To przecież ważne, czy, szanowni państwo, jak barbarzyńcy i ludożercy zostawiamy kości cudze w piachu, czy też z pietyzmem wydobywamy je na światło dzienne i nie mogąc na tym świecie już sięgnąć sprawiedliwością ludzką zbrodniarzy, takich jak Herman Schaper, możemy przynajmniej oddać honor przez ustalenie prawdy ofiarom.
Oddział niemiecki różnych świadków różnych.
Możemy upomnieć się o godność ofiar, nie dopuszczając do tego, by ich śmierć była tak bezcelnie instrumentalizowana na użytek politycznych kampanii propagandowych.
sto osób, jeszcze no już dokładnie tego nie wiadomo. Jednej pani,
A tak jest z kłamstwem jedwabieńskim.
jak Państwo się domyślają,
Kłamstwo jedwabieńskie, jak wiemy, służy jako pałka propagandowa do okładania Polaków i kłamstwo to jest bardzo istotnym elementem przestępczego, rozbójniczego wymuszenia na narodzie polskim roszczeń wysuwanych przez liderów diaspory i państwa żydowskiego.
tej do tego, aby ją oddał.
A, a Szudrich, a Szachraj Szudrich nie jest tu postacią przypadkową, marginalną.
Nie chciał zrobić, ale kazali wyrzucić rzeczy, a potem po wojnie oskarżano, zrobił chętnie. Jak Żydzi zostali sprowadzeni tutaj na plac?
To jest jeden z tych kilku łajdaków, którzy byli bezpośrednio zaangażowani, bardzo aktywni w tej groteskowej, fejkowej procedurze ekshumacji z różdżkarzami zamiast anatomopatologów i był aktywny w udaremnianiu dokończenia tej ekshumacji I, i co jest potwierdzone, zdaje mi się, że nawet w jakichś zeznaniach przed sądami czy przed prokuratorami.
Otóż oni zostali wezwani do tego, żeby przyjść. I większość ludzi przyszła dobrowolnie. Natomiast potem, to było w granicach godziny dziewiątej, może dziesiątej, relacji. Natomiast potem Niemcy pojawili się tutaj po raz pierwszy, wiedzieli, co się dzieje, znali miejsce. Kazali swoim pośrednikom, a co najmniej bardziej za, zaawansowani. Krótko Wskazywać przypadki, gdzieś jeszcze ci Żydzi się nie schowali. Znaleźli, że Polacy wyciągali Żydów
Odsyłam do źródłowej książki Chodakiewicza i Sommera Jedwabne historia prawdziwa.
byłej drugiej Rzeczypospolitej, oddział łączy.
Jest udokumentowany udział Schudricha w działaniu, które doprowadziło do wstrzymania urzędowego tej ekshumacji.
Nie trafił do generalnej guberni, tylko dostał się do Moskwy w formie takiego specjalnego jakby
To jest persona non grata. To jest człowiek, który walczy z narodem polskim i z państwem polskim.
ten oddział, który przyjechał, są oczywiście domniemania, co to był za oddział, natomiast nie ma
Ćwierć wieku mija i on nieustannie, systematycznie jest zaangażowany jako jeden z liderów tej wojny propagandowej, wojny hybrydowej, którą z Polakami toczą Żydzi i łączący się z nimi ponad podziałami szabesgoje wszystkich krajów i, i narodów.
przesłuchał w dwa tysiące pierwszym roku es esmana Szafera. Przedstawił go w taki sposób, że też właściwie odpowiedzi. Dlaczego powiedziałem, że odpowiedzi? No z tego prostego powodu, jeżeli by ten Ignatiej chciał rzeczywiście uzyskać
Przed chwilą miałem okazję przejść kilka kroków za rabinem Schudrichem. Zapytałem go, czy nie widzi, że ta narracja się po prostu sypie, że kropla drąży skałę i niedługo Polacy będą tu tak licznie gromadzeni już, że nie wejdą żadni Żydzi na to miejsce.
Szafer był nieudzielony, powiedział, że wspomina, że owszem, widział, jak się
Czy nie byłoby to mądrością ze strony Żydów, gdyby wyszli naprzeciw naszym oczekiwaniom i po prostu znaleźli się z nami na drodze do wyjaśnienia, do prawdy? Czy to nie świadczy przeciwko mądrości żydowskiej, tak legendarnej, jakoby górującej nad nami, że oni będą trwali do ostatka w uparte, w zaparte, aż ta narracja doszczętnie się posypie i sami wyjdą na idiotów?
nie ma możliwości. Sama się zjawiła, tam uczestniczył w jakichś pracach.
Szanowni Państwo, tak, tak rzeczywiście jest, że naród ten w diasporze i w swoim państwie przez wieki
Są niektóre relacje, że oni wcześniej byli też rani przez jakieś kilka dni takich prac szukaniu, przyłani do tego i to nie stanowiło jakiegoś przerażenia dla nich ta sytuacja. Natomiast potem przez kilka godzin trwało ściąganie pozostałych ludzi przy pomocy tych patroli.
stoi po stronie kłamstwa, przeciwko prawdzie. A skoro przeciwko prawdzie, no to przeciwko cywilizacji, ponieważ nasza cywilizacja jest oparta na imperatywie prawdy.
Sądząc z tego, że to trwało tak długo, to nasuwa się wniosek, oczywiście nie ma co tego pewności, że tych patroli było stosunkowo mało.
Prawda nie tylko jest
Prawdopodobnie było tych patroli kilka i oni po prostu gdzieś tam ściągali jakąś rodzinę, znowu poszli do kolejnego i tak dalej.
obiektywna, możliwa do ustalenia, ale także domaga się wyświetlenia.
Czyli to nie odbywało się jako taka, nazywamy łapacza, czystka, że tam gdzieś tłum tych y, jakichś ludzi chodził i wyciągał.
Szachraj Schudrich reprezentuje tutaj żydowską antycywilizację wobec łacińskiej, polskiej cywilizacji łacińskiej.
A można odnieść z tych wszystkich y, opowieści y, znanych
Ale czy to nie jest trochę dowód na to, że oni już powoli tracą ten swój instynkt samozachowawczy, bo przecież pod koniec lat osiemdziesiątych ilu komunistów potrafiło wyczuć mądrość etapu i przebranżowić się na demokratów?
wyglądało, że ta dzika puszcza Polaków rzucała się na domy i tam wyciągała ludzi masowo. To jakby dokumenty tego nie potwierdzają, relacje tego nie potwierdzają, raczej to się odbywało pojedynczo.
Dziś, kiedy, jak powtarzam, ta narracja się sypie, już tyle jest publikacji, yy, widzimy, co tu się dzieje po latach.
Niemcy jeszcze, sądząc z wielu relacji, one są dosyć sprzeczne, czasami jedno mówią jedno, mówią drugie.
Widzimy też, co dzieje się w Gazie. To jest y, punkt przełomowy w dziejach, w historii
Zabezpieczenie zostały powstało ich wkrótce pilotowy.
Te posterunki były niemieckie, ale też postawieni byli jacyś miejscowi,
Zbrodnie żydowskie poprzednich wieków nie były tak jawne, a prawda o nich nie była tak szeroko dostępna.
sposób, jaka to była mechanika.
I to jest rzecz niezwykła.
Także tak wyglądały pierwsze trzy godziny procesu.
Wojenne zbrodnie żydowskich gestapowców, żydowskich szmalcowników, żydowskich enkawudystów, ubeków, one nie były dostępne, ich obraz nie był dostępny online. Dokumenty wychodzą, jeśli wychodzą na jaw, często po dekadach, po, e, po długich latach.
Zdarzyła, zdarzyły rzeczy do dzisiaj do końca wyjaśnione. Najpierw
Dzisiaj żydowskie zbrodnie i cała nabudowana wokół nich rasistowska, żydowska retoryka są dostępne online.
obiad był, był zamówiony wcześniej obiad, świadka, oczywiście naukowcy, prokurator Ignaty kraju
I mam nadzieję, że świat nie zapomni. Mam nadzieję, że świat nie da się już zagłaskać, uśpić i zbić z tropu.
głosów, no ale ona twierdziła, że
Mam nadzieję, że ten szantaż moralny, Żydzi monopoliści na cierpienie w dziejach, Żydzi jako ofiara wszechczasów, mam nadzieję, że kontrfaktyczność tej narracji, tej hagady Talmudu i Holokaustu jednocześnie.
chyba wiedziała. Drugi mężczyzn spośród złożonych pod przejść właśnie w te okolice w celu obalenia pomnika, który stał
Talmud dla prawowiernych y, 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 religijnych i, i Hagada Holokaustu jako świecka religia.
nieco naturalna, jej
E, jedno i drugie tak samo rozkłada akcenty.
jest w tej chwili deponowany w Muzeum drugiej wojny Światowej w Gdańsku.
Są Żydzi wywyższeni przez stygmat ofiary, jedynej i, i największej, i dookoła morze niesprawiedliwych
Wygląda.
Przez bardziej zaagitowanych przez
narodów, wśród których niektórzy, bardzo nieliczni, sprawiedliwi wśród narodów świata, dostają niejako dyspensę na swoje bydlęce, bo przecież nieludzkie w oczach Żydów istnienie.
Lenin, jak wyglądały te zdarzenia z tym pomnikiem? No, tutaj relacje są bardzo sprzeczne.
No to jest, to jest właśnie ta fałszywa antropologia zbudowana na fałszywej teologii.
Ludzie. Niektórzy nawet twierdzą, że lot
I niezależnie od tego, czy wierzący, czy niewierzący,
te wydarzenia dziesiątego lipca. Inni twierdzą, że nie, że to Żydzi zostali zmuszeni do obalenia tego pomnika przy pomocy jakichś młotów, które zostały odkowane grupie mężczyzn kazano
zobaczcie, w jakim stopniu kłamstwo jedwabieńskie i antypolskie ostrze Hagady Holokaustu są wspólne. Są wspólne i dla Żydokomuny, i dla Talmudo, Talmudo e, Żydów.
ta grupa oddaliła się kobiety eskortowana przez Niemców.
Dla tych, którzy czerpią z,
Opisy tego są
z tradycji religijnej i dla tych, którzy czerpią z tradycji rewolucyjnej.
co znaleziono marszu.
Kłamstwo Holokaustu jest czymś, czego zamierzają bronić
Mimo wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście takie zdarzenie miało miejsce. Jak ono dokładnie wyglądało, nie wiemy.
jak Sowieci socjalizm.
A czy teraz, kiedy widzimy, co się dzieje w Gazie, czy nie tracą moralnego uzasadnienia? Bo jak porównać Jedwabne do Gazy?
Gdzie trwa Holokaust? Gdzie trwa Holokaust? Palestyńczyków. Tu po tej grupie Zaginął.
No, Szanowni Państwo, tu się nic nie zmieniło.
Nie ma żadnego świadka bezpośredniego tego, że stało.
Tu się nic nie zmieniło. Poza tym, że technika i technologia daje nam dostęp online do
Tego z mula trzy cztery rzekomo stał w krzakach dziesięć metrów dalej.
Ten tam to był na miejscu.
faktów, do prawdy. I to jest coś, czego, jak sądzę, nie da się już odwrócić. No, chyba że komuna, eurokomuna i żydokomuna odłączą nas od mediów społecznościowych, wyłączą telewizory i kamery, ale na to chyba się nie zdecydują, bo przecież to jest, to jest jedyne życie, prawda? Ta bańka dezinformacyjna T V P Dezinfo, W S I dwadzieścia cztery e, i szerzej globalnie, globalnie e, działających ośrodków dezinformacji. Szachraj, Szudrich do kryminału!